W tym turnieju Morientes musi jeszcze poczekać. Zuma. Jeszcze raz wybita piłka przez Hiszpanów, tym razem przez Gaizkę Mendietę. Fortune. Przed szansą gracza z RPA 1-1! Ależ historia! Strzelcem bramki McCarthy! Wielka radość i wielkie oklaski dla ambitnych piłkarzy z RPA. Już pojawiły się głosy, że ten mundial jest dziwny, że piłkarze z RPA sensacyjnie mogą grać w 1/8 finału. A oto proszę, Benny McCarthy pokazuje, czego nauczył się w Hiszpanii, że nie obca jest mu sztuka zdobywania bramek. I mamy remis. 18. gol w historii jego występów w reprezentacji RPA, nieupilnowany przez obrońców. I szał radości w drużynie, która posądzana jest o czary, posądzana jest o stosowanie praktyk voodoo.